Przede wszystkim musimy zdać sobie z tego sprawę, że zakup zwierzęcia, zakup papugi jest zakupem prawdopodobnie w niektórych przypadkach na całe nasze życie. W związku z tym musi to być decyzja przemyślana, w pełni świadoma, a nie podejmowana pod wpływem chwilowych emocji. Musimy zdać sobie sprawę, że tenże ptak wymaga od nas pewnego rodzaju poświęceń. On nam odda to oczywiście dlatego, że będziemy mieli przyjemność z obcowania z nim, z trzymania go w domu, z naszych wzajemnych kontaktów, interakcji. Tym niemniej jednak no, pewnego rodzaju do, już życia, które dotychczas prowadziliśmy, być może nie będziemy mogli w dotychczasowej formie prowadzić. Ale przede wszystkim jedna rzecz, mianowicie wszystkie papugi są zwierzętami towarzyskimi, zwierzętami, które wchodzą w różnego rodzaju interakcje ze swoimi współplemieńcami i w związku z tym, jeżeli tym partnerem dla nich będzie człowiek, to zwierzę to nie może od świtu do nocy siedzieć samo w domu, a potem jest od czasu do czasu okazjonalnie wyjmowane z klatki i troszeczkę się ktoś z nim pobawi. Dlatego, że są to zwierzęta, jak już powiedziałem, społeczne, zwierzęta, którym musimy na pewno zapewnić bardzo dużo czasu. I to jest, to jest główna przeszkoda, która powoduje, że niektórzy ludzie, którzy naprawdę dużo pracują, którzy są ciągle poza domem, nie mogą mieć ptaka. Natomiast jeżeli ktoś sobie zdaje z tego sprawę, że może ptakowi dużo czasu poświęcić, może sobie wtedy zakupić zwierzę, które będzie naprawdę idealnym partnerem. I tutaj pytanie, jakie to, jaka to ma być papuga? Może to być na przykład papużka falista, która kosztuje kilkanaście złotych, a która jeżeli jest wychowana od maleńkości przez człowieka, jest oswojona, samiec, o czym naprawdę niewiele osób sobie z tego zdaje sprawę, potrafi nauczyć się bardzo ładnie naśladować dźwięki z otoczenia, mowę. A ponieważ są to zwierzęta bardzo inteligentne, one po pewnym czasie, nie można mówić o mowie, o rozmawianiu, ale ponieważ one kojarzą określone sytuacje z określonymi dźwiękami, potrafią się odezwać na temat, potrafią sprawiać wrażenie, że są w bardzo takich kontaktach werbalnych, silnych ze swoimi opiekunami. No, są oczywiście ptaki większe, jak papuga żako, bardzo popularna, czy, czy na przykład amazonki żółtogłowe, które uważane są za najlepszych naśladowców mowy, czy wreszcie ary, które są najbardziej zrównoważonymi ptakami, ptakami, które bardzo mają, powiedziałbym, bardzo fajną, wspaniałą psychikę, która powoduje, że są naprawdę idealnymi zwierzętami do towarzystwa. Tym niemniej jednak tutaj są, powiedziałbym, dwie bariery. Pierwsza to jest bariera na pewno cenowa, ponieważ te, te, te większe papugi to już cena ich jest, jest naprawdę dość wysoka, a poza tym musimy zdawać sobie sprawę, że ptaki te potrzebują odpowiedniej przestrzeni i powiedzmy w przypadku nie, niewielkich papug Wystarczy stosunkowo nieduża klatka, w której oczywiście ptak będzie wyjmowany, ale jeżeli to już mówimy na przykład o arze, to ta klatka musi być no, dość znacznych rozmiarów i, i tutaj ta, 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 ta przestrzeń życiowa dla tego ptaka musi być sporo większa i sporo więcej musimy miejsca mu poświęcić w domu. Także y, warunki lokalowe, warunki finansowe i to, co naprawdę jest rzeczą najważniejszą, to jest sprawa czasu, który opiekun może poświęcić ptakowi. I powiedzmy, że, że posiadanie tegoż ptaka, wybór tego ptaka, to jest, to jest wypadkowa tych wszystkich trzech tutaj wymienionych przeze mnie y, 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 spraw. Bo poza tym no, musimy sobie jeszcze uświadomić, że to, co już, już, już mówiłem, że to jest zakup na wiele, wiele lat i jak będzie potem nasze życie wyglądało, ono może się zmienić za dwa trzy lata i to też musimy wziąć pod uwagę. No, na pewno nie powinni trzymać ich ludzie, którzy są uczuleni na pióra ptasie, na ptasie odchody, niektórzy na puder, dlatego że na przykład papugi, szczególnie niektóre gatunki, rozpylają wokół siebie dość znacznej ilości tego ptasiego pudru, z gruczoła pudrowego, którym one swoje pióra, którym, którym chronią swoje pióra przed działaniami zewnętrznych różnych, na przykład niepogody. W związku z tym to jest, to jest chyba główna przyczyna. No następna przyczyna to, to już chyba mówiłem, mianowicie ludzie, którzy nie mają czasu dla zwierzęcia i ludzie, którzy po prostu obcowanie z tym zwierzęciem nie sprawia im aż tak dużej przyjemności, dlatego że to musi być po prostu wzajemna, no nawet pewnie nie, ta, taka interakcja między człowiekiem a zwierzęciem. Jeżeli chodzi o ptaki, przede wszystkim zbyt mała klatka. Następnie ptaki nie powinny być na żerdziach, które są sprzedawane razem z klatką, czyli zrobione przez stolarza, nie daj Boże plastikowe. To nie powinna być jedna średnica, tylko powinny być znacznie większe. Chodzi o to, żeby ptak ścierał pazury, żeby tą łapę ćwiczył, chodząc po żerdziach klatki. Następna sprawa to wybór właściwego pożywienia. Często zdarza się, że ptakowi chcemy przychylić nieba i karmimy im poka- je pokarmem, które, pokarmami, które naprawdę nie są odpowiednie, czyli zbyt tłuste, czy ewentualnie występują tam różnego rodzaju niedobory. I wreszcie chyba najważniejsza sprawa. Często kupujemy ptaka pod wpływem jakichś emocji i nagle po pewnym czasie nie mamy dla niego po prostu czasu. Ptak, który na początku radował nasze oczy, któremu wszystko wybaczaliśmy, papugi na przykład mogą dokonywać pewnych zniszczeń w domu, ale to, to nie sprawiało nam problemów, ale nagle po pewnym czasie ptak spowszedniał, nie ma dla niego czasu, to, co on dotychczas robił, absolutnie nam nie odpowiada, jest karcony, jest trzymany w odosobnieniu i wtedy następują problemy. Ptak jest, powiedziałbym, są z nim duże problemy psychiczne, problemy zdrowotne i, i, i po, no, w bardzo krótkim czasie możemy doprowadzić nawet do albo samookaleczeń, które często występują, szczególnie u papug, albo nawet padnięcia zwierzęcia.